Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama oraz kawałek Retro Syna. Dzisiaj mamy unboxing, ale więcej opowie mój młodszy towarzysz tego nagrania.
Cześć. To jest. Tutaj jest. Poczekaj. Super. Neon. Power.
Super Things Neon Power, seria jedenasta.
Oj.
Bądź ostrożny, żeby nam się... W środku są dwa inne pudełka. Bądź ostrożny, żeby nam się nie podarły zakupy. W opisie filmu będą linki dokładnie do y, aukcji, na których kupiłam to, co teraz Retro Syn otwiera.
Poczekajcie.
No, pamiętaj, pamiętaj, żeby się kartoniki nie poniszczyły, bo może nam się przydadzą do czegoś te kartony od zabawek. Mamy szczęście mieć również pudełko.
O, nareszcie.
O, udało się, było tyle zabezpieczone. Fajnie, więc od razu sprawdzacie sklep.
Który? Prawy czy lewy?
O rety, co nam się przydało?
Retro mama. Który? Prawo czy lewy? Prawy czy...
Najpierw zabaweczkę, zielony poprosimy. Tylko nie zniszcz, ale nam się przytrafiło.
O.
Pozwolisz paragon?
To chyba nie zabawka, nie wiem. Zobaczę. Dobrze, to można zabrać na chwilę.
Dobrze, zacznijmy od zielonego. Powoli, powoli, powoli zwróć uwagę, że to jest... Co to jest?
A taśma, taśma. osiemdziesiąt super to... Nie wiem.
Oj, oj. Czekajcie, czekajcie. A, dobra, zacznijmy od zabawki. Okej, tak wygląda box e, z serii jedenastej. Dobra.
Czy jest jedna zabawka?
A tu jest... Właśnie. Zacznijmy od zabawki. Zabawką jest, pamiętasz, mówiłam ci, mówiłam, egzoszkielet.
Nie mów mi. Ecz to szkielet, na którym jest tost.
Prosiłam o nieponiszczenie pudełka, ale jak widać się nie udało. <laughs>
Retro syn zawsze na gotowości.
No szkoda, bo by się przydało na różne rzeczy.
A! O! O!
Także już wiecie, że można w dolnej części
Tyłem, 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 tyłem. Poczekaj, bo tutaj coś jest.
powolutku. Tak, tak, tak.
Tutaj coś jest. Poczekaj. Muszę zobaczyć.
Chciałam rodzicielski instruktaż. Zobaczcie, od tej strony, gdzie są zinksy, egzoszkielety różne. Od tej strony otwierajcie i tu jest open, tak? Naciśniecie i otwieracie. Wtedy wam się pudełko nie zniszczy.
Okej. Który nam się trafił?
Który nam się trafił?
Pan Ciastek jakiś, o ten. Dobry, widzicie? Tutaj, tutaj. Taki.
Okej.
Mm, czyli tu też mamy wszystkie, dobra. Planujemy otworzyć z boksa trzy zabaweczki, a właściwie otworzymy trzy, żeby zebrać wszystkie ulotki, nauczyć się, kto co jest i móc otwierać dalej.
Jest instrukcja? Bo nie rozumiem jak. O, jest instrukcja. Okej. Jak jest instrukcja, to jestem zadowolony.
Okej. Jedni lubią z instrukcją, inni wolą bez. A to jest co? Cross Flame? Jak on się nazywa? Ten twój gościu. Czy Water Whirl?
Water, bo ma foto chyba.
Water Whirl. Wir wodny, tak? O specjalnej mocy.
Mhm.
Egzoszkielety.
Tylko czasami trzeba użyć siły.
I w kolekcji też jest złoty egzoszkielet, który można trafić, tak?
Jakbyśmy my trafili na początku. Ej!
Złoty egzoszkieleton. Okej. Powolutku, jak zepsujesz, to nie będzie.
Retro mama, ty to zrób.
Aha, bardzo zabawne.
Nie umiem.
A jak on ma wyglądać w ogóle?
Ja nie. Ty myślisz, że ja wiem?
To co, wy-, wyłączymy się i po prostu pokażemy to później?
No dobrze.
No bo chyba na to wychodzi. Yy, momencik. Nie ma dodatkowej instrukcji? Nie ma. Cyk, cyk, cyk. Do centralnej części. Do centralnej części. Tu ma się coś wtykać.
To się stresuwa.
To mają być nogi, o ile dobrze rozumiem. A tu mają być ręce.
No a teraz to wepnij. Ja się czuję oszukany, bo ja bym chciał takie. My mamy to właśnie, a nie mamy właśnie tego kościa.
Zaraz, oszukany. Ach, ach, ach.
Już zawiedziony.
Nie oszukany, tylko losowo wybrany. Ok, te ruszają. O, zobaczcie, tu jest taki, takie kółko. One są obr...
Patrzcie.
Staramy się nie szarpać. No niestety dam wam znać, czy to testy retro, retro syna po prostu wytrzyma. Ale udaje się, udaje się
Fitrzyma, fitrzyma. Bo to retro syn.
ustawić. Udaje się ustawić na szczęście.
Idę się kąpać.
Skok na pompę.
Akurat u mnie gwiazdka wyszła w tą stronę. A teraz gdzie kierujący Zings ma siedzieć?
No.
No bo rozumiem, że on gdzieś może siedzieć, czy nie?
No, tu może siedzieć.
No, rozpoznajemy nowe tematy. Gdzieś powinien móc siedzieć, nie?
No, no, no. A, a, mama od...
Cyk.
Letro, mama mądra.
No, staram się czasami.
Czasami.
Świetnie. Także mamy, jest kierowanie wodą. Proszę bardzo, pokażemy przodem.
Poczekaj, zostaw to.
No dlaczego demolujesz to, co ja...
No ja nie zdemolowałem, tak? On, on musi, la, jak on...
Siłą wody się odbija od gruntu? Yy, nie widać, co robisz.
O, to skomplikowane, zostaw.
Może ja poprawię, skoro się nie chce trzymać, tak? No dobrze, ale... O! Odcinki z Retro Synem to zawsze jest wyzwanie dla moich nerwów.
Jeszcze super thing.
Dobra, wiecie co?
Zepsułaś.
Zepsułam, rozegramy te zabawki, bo jeśli to autentycznie tak wygląda, a y, nasz akurat kosztował dwadzieścia pięć złotych, no to myślę, że będzie dla Was ważne to, żeby wiedzieć, czy to się wczepia, bo to ani na klik nie chce nam działać.
No
Po prostu na zwykłe wkładanie.
po prostu zepsułaś.
Więc no powiem szczerze, że tak na trzy plus na razie. I to jest, rozumiem, woda, podkładka pod, o, pod nóżki.
Ty dla mnie. Ja mówię moją teraz ocenę.
No ja mówię trzy plus, a ty w skali szkolnej od jeden do pięciu?
Jedynka z minusem. Nie ma tego gościa. No był jest pokazane, czy ma być ten gość. No to gdzie on jest? Nie ma.
Gdzie jest pokazane, że ma być ten gość?
Tu.
Nie, masz sześciu szkieletorków i złoty zaprezentowany na ulotce. To tak samo jakbyś oczekiwał, że będzie osiemdziesiąt super zinksów w paczce.
A takiego nie ma.
Bo są kartoniki z y, y, sześcioma, siedmioma, tak? Z siedmioma różnymi egzoszkieletami z serii. Y, ja daję trzy plus, jeżeli chodzi właśnie o tą trwałość y, złączenia, bo to jakoś powinno pstryknąć. Jeszcze się chwilę pomęczę, ale nie, no zwykłe, chyba że po prostu jeszcze czegoś nie odkryliśmy. I wychodzi na to, że gwiazdką, że gwiazdką do tyłu. O. Także no nie wiem, naprawdę trzy plus, jeśli chodzi ode mnie, o mnie. A tu mamy co? Jakiegoś ciastka, tak? Babeczkę jakąś, tak?
Ciastko. Ciastko.
Tu na dole. Aha, ale nie ma już numeracji, tak jak było w poprzednich seriach. Power Pudding! Power Pudding nam się trafił.
Putin.
Pozytywny bohater. Dobrze, zobaczmy, co się będzie działo dalej. I teraz pozwolisz...
A ja odratuję!
No właśnie, dlatego trzy plus. Jest dość niezła jakość plastiku, jest dość twardy.
Dwa plus. Dwa plus.
Yy, ja otworzę, bo, bo jak znowu tak zepsujesz, to będę bardzo niezadowolona.
Czemu? To nie moja wina, że nie wiedziałem, od której strony się otwiera.
Tu jest napisane open. Open.
A ja nie czytałem z tyłu, ja miałem to tak.
Yy, przepraszam, bo zaraz cię usunę z nagrania, jeżeli moje uszy nie wytrzymają.
To ja, to ja z mojego pokoju.
Powolutku. Już teraz wiemy to, co podkreślałam w jednym z odcinków, że to nie jest tak, że ten boks jest otwarty, tylko on jest zabezpieczony po prostu w dwóch miejscach. Możesz przestać?
Nie.
Może się pudełko czasem do czegoś przyda. Nie chciałabym, żeby było rozwalone, bo one są naprawdę fajne. Kredowy taki kartonik, przyjemny. Ja tylko otworzę, tak? Tylko otworzę, żeby nasz oglądający widział. Spokojnie. Możesz wybrać trzy saszetki, które chcesz. Możemy nawet wysypać, możemy przemieszać. Jaką masz ochotę. Tylko proszę nie zniszcz, nie zniszcz boksa.
Wysyp mi. Wysyp mi. Wow! Ile mogę wybrać?
Resztę będzie otwierać mama, więc będzie spokój. Trzy.
To ja bym chciał te.
Reszta będzie do otwierania dla mnie.
Mam. I dla mnie, jak będziemy nagrywać.
Nie, raczej nie będziemy nagrywać, bo się boję, że mi zinksy potniesz. Za to ty się później bawisz nimi, a mama nie. Więc jest coś za coś.
No bo ty mi je dajesz za korę.
A wiesz, że nagrywamy wideo i zdradzamy sekrety rodzinne?
No tak.
No tak, no. Bardzo, bardzo zapakowałeś, tak, bardzo uważnie, tak naprawdę. Rzeczywiście. Bardzo.
Teraz Simsy robią papa.
Nie, nie robią papa, bo ja chcę je zdążyć schować, zanim one zrobią papa.
A te?
Dobrze. Możesz nie...
Wybrałem trzy najkrótsze. Poczekaj, jednego chucielca. Albo dwa chucielca.
Zorientujmy się troszkę. Mamy trochę złotych. Ze dwa złote. Tu mamy, tu mamy rywali i Kit Kazoom, czyli postaci ludzkie, ludzkokształtne, człekokształtne. Rarka, wychodzi na to, że jest jedna. Color Flash. Rarka Ultra. Dwa złote i sześć srebrnych.
Nie stracam, nie stracam wam, co jest. Potem będziecie patrzeć.
Czemu?
No bo tak powiedziałem.
O, coś czuję, że to nie będzie spokojny odcinek. Ojej, ojej.
Nigdy nie są spokojne odcinki, jak tutaj jest końcuś. Chciałbym bardzo tego.
Color Flash. Ultra rarka.
Na razie mam same sta...
Tego pokazał, tak? Odwrócę Wam. Na razie zwykłe są.
O!
Mamy inny typ ulotki. Właśnie o to mi chodziło, żeby zebrać wszystkie.
Tutaj są takie, a tutaj jest inne. Dobra.
Właśnie chodziło mi o to, żeby zebrać wszystkie informacje.
Jestem smutny. Nie ma żadnego złotego.
Nie mamy żadnej rarki. O, jest lepszy papier y, ulotkowy, fajnej jakości.
Ani srebrnego.
Tu nadal są papierowe
No nie miałem pokosywać.
torebki. Nadal jest dinozaur, jest motor, jest helikopter z dodatkowych rzeczy, fajnie.
Taj ulotkę tą.
Sekretne bazy, tym razem dla Kids Kazoom. Fajnie, dinozaury super.
Żółte są, nie? O!
Ciężarówka, fajnie. Mhm.
Co pani...
I roboty są też.
Co pani pinne? Co pani pinne? Co pani pinne?
Okej.
Tu jest. To jest co pani pinne.
No. No, bardzo fajnie.
Teraz
Kapitan Pine, czyli Kapitan Ananas. Tak obstawia Retro Syn. Kapitan Ananas w wersji niebieskiej. Świetne, muszę przyznać, że jest bardzo precyzyjnie pomalowane. Kolejna dobra edycja.
co jest?
Krążek ananasowy w ręku.
Patrz, cyfer! To zatykanie panny. To jest to zatykanie panny.
Korek.
Korek. Cik.
Bath Diver pewnie się będzie czytało.
Ja wiem, czy umiem.
Korek do wanny. Proszę, poszukaj.
O, już mam.
Retro Syn ma bardziej wprawne oko niż ja. Fajnie, wężyk. Ciekawe, no.
Floplos.
W którym miejscu?
Floplos. Floplos. Masło. Kostki masła.
Frobros, no tak. To jest kostki masła.
Kostki masła. Kostki masła.
Nie wiem, czy kostki masła. Mi się wydaje, że te rzeczy są takie bardziej łazienkowe. Akurat z tej ekipy.
A tu, patrz. To, to co to jest, to to jest, co to jest? Kukurydza. No to kostki masła to kukurydzy, no nie?
A nie jakieś kostki lodu czasem? Frozen? Że zamrożone?
Zaraz zobaczymy.
I tu ociekające wodą? Myślę, że to może tak być tutaj.
Poczekaj.
Mhm. Dobrze, a jakie są ekipy? Podział na ekipy.
Nie zwracaj się na to.
Jeny, jaki ty agresor masz dzisiaj, to to jest straszne, synu drogi.
Poczekajcie chwilkę, już za chwilkę tam powiem.
Tu mamy ekipy.
Tylko się włączy mój telefonik.
Tu mamy ekipy. Mighty Mellow, Melody, dobra. Shiny Soldiers, Light Force, Noise Crew. Gdzie są te kostki?
Kukle. Kukle. Kukle za chwilę włączę. Zobaczymy, kto będzie miał rację.
Bad Breakers, o ile dobrze przeczytałam, i Dark Defense. O mamciu. Ale mamy, ile mamy typów ulotek tym razem? Tym, ojej, i aż sześć ekip. No całkiem nieźle. Super liderzy i ultra rarka. Okej, okej, okej. Dobra. No to co chcesz znaleźć?
Nie wierzę ci, że to nie jest kostka masła. To jest kostka masła, no. Mówię ci.
A jak ty to chcesz znaleźć?
Ja to kuklę mam. No nie?
Aha.
Poczekaj.
No dobra.
Ty?
Detektyw Retro Syn na tropie. Okej, i trzy typy ulotek. Tu są nasze znaleziska. Egzoszkielet, no niestety.
Poczekajcie.
Tu mamy jeszcze gościa z egzoszkieletu do kolekcji. Nie wiem, jak ich tu wam pokazać, żebyście od strony pupy ich nie oglądali. Może w ten sposób.
Wyszukujemy. Uuu. Oj. Mama, ty to na. Ty to na ty.
Który to jest?
Tem. Tem, tem. Znaczy tem, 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 tem.
Ten tutaj. Fro Bros. Frozen Bros, no.
Dobrze to napisałeś. Frobros.
Ja wam mówię, że to kostki masła.
Frobros. No mi się zdaje bardziej, że to od Frozen. Yy,
No ale jak sam noszę na kukurydzy?
super Thingsy.
A nie Thingsy. I? I co na to? Tam.
I słabo.
Co jest? Nic?
No. I nic konkretnego. Zobaczymy na grafice. Filmiki nam się same wymyślają, wyświetlają. Nie. Widać, seria jedenasta jeszcze nie zagościła w momencie, kiedy nagrywamy. Nagrywamy w połowie marca. Jeszcze nie zagościła ostatecznie w internetach. Rozstrzygniemy spokojnie. Czyli co? Ja mówię, że kostki lodu, a ty mówisz, że co?
Masło!
Że kostki masła. Dobra, rozstrzygnijcie to, dajcie znać w komentarzach. dwadzieścia minut kłócenia się, ni mniejszym, ni większym dobiegło końca. Oczywiście obserwujcie Retro Rodzinkę. No i lajkujcie.
Powiem tyle, powiem tyle. Jak powiecie, czy to jest masło, to przypnę wam w komentarzu serduszko.
Ok. Jeżeli skomentujecie, że to jest masło, będzie serduszko od Retro Syna. Jeśli skomentujecie, że to są kostki lodu, będzie serduszko od Retro Mamy i takie mamy rozstrzygnięcie. Do zobaczenia, pozdrawiamy, cześć, dobrej zabawy, pa!
Czyli i tak każdy będzie miał. Pa!